Nowym odcinku Netflix. Dzisiaj będziemy nagrywać Netflixa i bajki. Powiem tak. Okej. Chodź tam. U. Będziemy Reksina. Reksin.
Patrzcie tylko na nich! Mamy tu szybkich, wściekłych i bardzo zawziętych!
Hej! Uważaj, Denis!
Niby co? Na to, że wygram czwarty raz z rzędu? Nigdy mnie nie złapiesz, Fisher!
Max wygrał medal! Max szczęśliwy!
Co jest grane? Wow! Skaczące paluszki rybne! Z drogi, śledzie! Reksi!
Nie! Reksin!
Na razie, frajerze!
Reksin! Hurra! Tak!
Z drogi śledzie.
Nie martw się, mały, już jestem. Reksin, wszystko z tobą w porządku? Coś ty sobie myślał?
Reksin chciał pomóc Maxowi. Reksin chciał uszczęśliwić Maxa.
Ojej, czy Reksin jest cały?
Tak, wszystko dobrze. Dzięki, Annabel. Poradzę sobie.
I wygrywa Denis! Po raz kolejny został mistrzem naszej wyspy.
Max nie wygrał. Reksin smutny.
Nie, przepraszam, stary. Tak bardzo skupiłem się na zwycięstwie, że zapomniałem, co jest naprawdę ważne. Zabawa z moim najlepszym na świecie kumplem. Niemożliwe! To srebrna ostryga! Są niezwykle rzadkie. W końcu zdobyliśmy swoje własne muszelkowe medale i dopóki mamy siebie, zawsze będziemy mistrzami. A teraz idziemy się zabawić.
Reksin i Max aportują.
Nie ma sprawy, chłopie.
Okej, rekin. Ta się bajka nazywa Reksin, powiedział.
Reksinku, cieszysz się, że pierwszy raz będziesz na rodzinnej wodce Fisherów?
Reksin jest rodziną. Chce być idealne zdjęcie.
To, to zjadł rybę?
O tak, wyglądamy super.
Reksin pomoże!
Patrz, jak rodzice się postarali.
Ech, nadal nie wyszła mi ta kreska. Proszę cię, Mia, włóż te butki.
Nie lubię!
Hej, skarbie, powinienem postawić begonię z lewej? A może jednak z prawej? Nie mam pojęcia.
Piękne światełka, które błyszczą jak mój biały uśmiech. Do tego mamy pergolę z kwiatami, która na rodzinnej fotce wyjdzie super.
Mamy najlepszego fotografa w mglistych zdrojach, Jean-Pierre de Fromage.
A powiedziałaś mu, żeby używał lampy błyskowej? Jeśli to zrobi, Reksin natychmiast się zakamufluje.
No tak, racja. Wspomnimy o tym, jak już przyjedzie.
A! Wasz fotograf już tu jest!
Kapitan Quigley?
O!
A gdzie Jean-Pierre?
Zatruł się skorupiakami i powiedział: Bonjour, monsieur Toilette. Ale stara Barb godnie go zastąpi.
No, nie powiem, że nie jestem le rozczarowany, <laughs> ale już zapłaciłem, więc...
Oj, nie płacz, mój mały kupiku. Proszę, pokaż mi te swoje perełeczki i uśmiechnij się do miłej cioci.
Bawić!
Moment! <laughs> O czymś zapomniałam.
Moje oczy! Pali mnie!
Zostaw tę pszczołę i uśmiechnij się, skarbie.
Dobra, idę sprawdzić.
Bardzo się
Miałam sobie zdjąć pizzę. Ja zdjęłam pizzę, nie wiem czemu. I co dalej? Nie.
Za chwilę zupełnie się ściemni. Oto mój megawat trzy tysiące. Tak jasna lampa, że może oświetlić wszystkie siedem wielkich mórz.
Lampa?
Kamuflaż Reksina!
Nie!
I małże!
Ach, ten flash był mega jasny.
O, nic nie widzę!
O,
Moje oczy!
Ach, ach, ach.
Lipcia sobie poszła?
Reksin, gdzie jesteś? Chodź, piesku!
Jasno, jasno! Nic nie widzę!
A, moje begonie!
Słuchajcie, niech wszyscy padną na ziemię. Musimy go jak najszybciej znaleźć. Reksin, chodź, piesku!
Hej, gdzie się podział?
Chodź, mały! Reksin, au! Hej, Reksin?
O, wiedziałem, żeby postawić się z lewej. A może raczej z prawej?
Gramolił się na stół!
Ach, dopadnę cię, ty szczurze lądowy!
Moje begonie!
Max! Max! Reksin nie widzi!
Wow. A, nie.
O, mój makijaż!
Właśnie dlatego na morzu zawsze lepiej sprawdza się naturalny wygląd.
No dalej, gdzie jesteś, chłopie?
O nie!
Reksin znowu wszystko zepsuł.
Brudna Lipcia!
Hej, mały. Wiem, że nie wszystko poszło po naszej myśli.
Ale szczerze mówiąc, to rodzinne zdjęcia nigdy nie wychodzą.
<laughs> Zgadza się.
Chwilę wcześniej jedliśmy sałatkę.
Alergia.
O tym lepiej, żebyśmy nie wspominali.
I chociaż wszystkie te zdjęcia nie wyszły, ważne, że jest na nich cała rodzina.
A Reksin częścią rodziny?
Mhm. Idziemy zrobić to zdjęcie? Nie mają zwrotu kosztów.
Reksin nie może być na zdjęciu. Kamuflaż!
Światło było tak jasne, że jeszcze się nie przemienił.
Ale chyba mam pewien pomysł. Okej, pani kapitan, to już ostatnia próba. Obiecuję. Poza tym lepiej niech się pani odsunie. Dajesz, Reksin!
Tak! Rodzina Reksina!
Na ostry trójząb Neptuna! Podoba mi się wasza energia!
Idealne zdjęcie!
W pełni się zgadzam, chłopie. Jest doskonałe.
Okej. Możemy pominąć.
Jestem przy piłce, czas płynie nieubłaganie. Przegrywam jednym punktem. Rzucam w ostatniej chwili. Wygrywamy! I wszyscy mają mnie za bohatera! Zaraz pokażę wam, jak to się robi. Buja!
Serio, tylko na tyle cię stać, Fisher. Jeśli właśnie tak macie zamiar grać jutro, nie macie najmniejszych szans z moją ekipą.
Hej!
Jak leci, ludzie?
Christina? Aleki? Jesteście w drużynie Denisa?
Raczej to on gra w naszej drużynie. Potrzebowaliśmy trzeciego, żeby pani...
Błagała, żebym do nich dołączył. Mówiła, to nieważne, z kim będziesz w drużynie. Jesteś taki super, że rozwalisz drużynę Maxa.
O, to znaczy, że zupełnie inaczej zapamiętaliśmy tę rozmowę.
I wszyscy wiedzą, że to ja będę najlepszym zawodnikiem w meczu. M V P, ziomuś!
Za to ja będę jeszcze lepszym zawodnikiem w całym meczu. Czy M V... E, V P bardziej.
Chyba raczej najgorszym w całej historii kosza.
Wow.
Za chwilę zobaczycie, co was czeka.
Co?
To się z wami... To się z nami żegnamy, widzowie. No to pa pa.